Wiersz na dzień dobry.
Stan euforii, miłosnego uniesienia był jej stanem naturalnym. Potrzebowała tego, aby istnieć. Gdy kochała, pisała wspaniałe wiersze. Gdy brakowało kochania, usychała jak kwiat. Tak Marię Pawlikowską-Jasnorzewską wspominała Simona Kossak. Jej ciotka była mistrzynią w pokazywaniu kobiet zakochanych, zresztą miała w tym duże doświadczenie. Kiedy miała 16 lat, zakochała się na zabój w pewnym Egonie. Młodzieniec planował porwanie ukochanej i potajemny ślub, ale rodzice Marii nałożyli na nią domowy areszt i nic z tych planów nie wyszło. Potem pojawiali się kolejni adoratorzy starający się o rękę pięknej panny Lilki. Dwa pierwsze małżeństwa poetki zakończyły się rozwodami. Dopiero związek z lotnikiem Stefanem Jasnorzewskim przetrwał do końca jej życia. Lotek, jak go nazywała, był przy niej w chwili śmierci w lipcu 1945 roku. Dziś posłuchamy wiersza z drugiego tomu poetyckiego Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej Różowa Magia. Czyta Stanisława Celińska.
Kto chce, bym go kochała, nie może być nigdy ponury i musi potrafić mnie unieść na ręku wysoko do góry. Kto chce, bym go kochała, musi umieć siedzieć na ławce i przyglądać się bacznie robakom i każdej najmniejszej trawce. I musi też umieć ziewać, kiedy pogrzeb przechodzi ulicą, gdy na procesjach tłumy pobożne idą i krzyczą. Lecz musi być za to wzruszony, gdy na przykład kukułka kuka lub gdy dzięcioł kuje zawzięcie w srebrzystą powłokę buka. Musi umieć pieska pogłaskać i mnie musi umieć pieścić i śmiać się i na dnie siebie żyć słodkim snem bez treści i nie wiedzieć nic, jak ja nie wiem, i milczeć w rozkosznej ciemności i być daleki od dobra i równie daleki od złości.
Jutro, dokładnie w 80. rocznicę śmierci Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej, posłuchamy jej wierszy, które powstały w okresie wojennym i są opowieściami o tęsknocie za utraconym Krakowem i ojczyzną.